Cześć, drodzy czytelnicy. Jeden z Was podrzucił mi dziś mailem kilka pytań odnośnie tego, jak wyglądało zakładanie przeze mnie działalności gospodarczej, podrzucając tym samym pomysł na napisanie wpisu na bloga. A ja pomyślałem sobie, że może zamiast wpisu przygotuję materiał wideo, co przy odrobinie szczęścia powinno zająć mi niewiele dłużej, niż gdybym wpis napisał. Mam tutaj na myśli przygotowanie całego materiału, czyli nagranie, zrzucenie, obróbkę, wrzucenie. Nie, nie, to nie ma szans, żeby wyszło krócej. Tak czy siak, zdecydowałem się, że opowiem Wam o zakładaniu przeze mnie firmy właśnie na wideo. No więc zacznijmy. Każdego, kto powie mi, że przed założeniem firmy powstrzymuje go rozbudowana biurokracja, wyśmieję. Bo to nie jest prawda, że założenie firmy jest skomplikowane, kłopotliwe, upierdliwe, jak niektórzy mawiają, czy że to długo trwa. To są, to są wszystko miejskie legendy. Mnie założenie firmy zajęło słownie jeden dzień. Jeden dzień. Było to szóstego września, był to poniedziałek, ja sobie wziąłem w pracy urlop, przygotowałem dokumenty, czyli formularz E D G służący do zgłoszenia się o wpis do, wpis do ewidencji działalności gospodarczej, który składa się w urzędzie gminy, ponieważ ja mieszkam w Warszawie, w moim przypadku jest to urząd dzielnicy. W urzędzie dzielnicy złożyłem ten papier. No i polecono mi, żebym pojechał tego samego dnia albo niebawem, to nie trzeba tego zrobić tego samego dnia. W każdym razie do zusu i do Urzędu Skarbowego. Tak też zrobiłem. Wsiadłem w samochód, pojechałem do Urzędu Skarbowego, w którym to złożyłem, w, zdaje się, formularz N I P trzy? N I P trzy? Nie, nie. N I P R chyba, N I P R. Ja sprawdzę, jaki to był formularz i napiszę Wam potem tutaj, tutaj w napisach. Ten formularz, który służył do zarejestrowania mojego przedsiębiorstwa jako jednoosobowej działalności gospodarczej, która jest płatnikiem V A T. Zależało mi na tym, żeby być płatnikiem V A T, żeby wystawiać faktury V A T, bo faktury V A T są najbardziej rozpowszechnionym sposobem na wypłacanie prowizji z programów partnerskich. Oczywiście, ponieważ ja współpracuję również z Googlem, mianowicie emituję reklamy AdSense, potrzebowałem móc wystawiać faktury dla kontrahentów zagranicznych i w tym momencie z, tam się zaznacza w tym formularzu odpowiednie pole. Za tą rejestr-, za tą rejestrację zapłaciłem sto siedemdziesiąt złotych opłaty skarbowej. Kserokopię tego druczku potwierdzenia opłaty skarbowej zostawiłem w urzędzie, natomiast oryginał dostałem, on służy do odliczenia tego kosztu jako kosztu prowadzenia działalności gospodarczej.
W Urzędzie Skarbowym złożyłem również taką deklarację o tym, jaką formę opodatkowania wybieram. Tutaj nie ma jednego gotowego formularza, urzędy skarbowe przygotowują sobie własne formularze. Ja po prostu tam, tam była jakaś taka prosta tabelka, gdzie trzeba było wpisać N I P, nazwę firmy, zdaje, zdaje się adres i informacje o wybranym sposobie opodatkowania, prowadzenia rachunkowości. Ja wybrałem podatek, zdaje się, liniowy. Nie mam kserokopii tego formularza, bo oczywiście wypełniłem go tylko w jednym egzemplarzu. W każdym razie to gdzieś potem, to potem gdzieś, gdzieś, gdzieś to sobie zapisałem. W każdym razie podatek liniowy, księgę przychodów i rozchodów i kwartalne rozliczenie zaliczek na podatek dochodowy, za podatek dochodowy i zaliczek za V A T. I to było wszystko, co zrobiłem w Urzędzie Skarbowym przy dwóch okienkach. Zajęło mi to parę minut. Zajęłoby mi mniej, gdybym od razu wiedział, co trzeba wypełnić, nie musiał tam pytać i nie stałbym dwa razy w kolejce tej samej do jednego z tych okienek. No i stamtąd udałem się do, do zusu, gdzie w zusie wypełniłem jeden z formularzy ZUS Z A chyba? Też sprawdzę, bo nie pamiętam. No przepraszam, nie przygotowałem się, nie zapamiętałem tych, numer, tych nazw formularzy wszystkich. W każdym razie zgłosiłem się do dobrowolnego ubezpieczenia. Znaczy, <laughs> zgłosiłem się do, przepraszam. Dobrowolnie zgłosiłem się do obligatoryjnego ubezpieczenia, zdaje się, zdrowotnego, ponieważ ja pracuję na etacie, nie muszę płacić pełny składek ZUS, tylko płacę tę, tę, tą płac-, jedną z tych składek, zdaje się, zdrowotną, dwieście trzydzieści trzy złote. I tutaj w zusie zajęło mi to może z pół godziny, dlatego że musiałem do jednego okienka podejść dwa razy. Raz, żeby zapytać, co mam wypełnić i jak mam wypełnić. To znaczy, ja pokazałem wstępnie wypełniony formularz pani, która tam siedziała, mi tam parę rzeczy pokreśliła i musiałem to poprawiać. I potem musiałem pójść do tego okienka po raz drugi. W międzyczasie ktoś tam się jeszcze przede mnie wepchnął, bo musiałem ten formularz wypełnić w drugim egzemplarzu. Także tutaj mi to zajęło też koło pół godziny. I to było wszystko. I to była godzina mniej więcej, nie wiem, trzynasta. Jak wyszedłem z domu o godzinie dziesiątej, tak o trzynastej czy tam czternastej było już po wszystkim. Założenie firmy zajęło mi kilka godzin, z czego najwięcej poświęciłem na dojazdy z miejsca, gdzie mieszkam, do urzędu dzielnicy, z urzędu dzielnicy do urzędu skarbowego, z urzędu skarbowego do zusu, z zusu do miejsca, gdzie mieszkam. Ci z Was, którzy zakładali firmę jakiś czas temu albo czytali na ten temat niedawno, być może kojarzą, że trzeba jeszcze, trzeba było jeszcze pojechać do Głównego Urzędu Statystycznego, czy też do Urzędu Statystycznego właściwego dla Twojej miejscowości, dla Waszej miejscowości. Teraz już nie trzeba, mamy słynne jedno okienko, czyli zamiast odwiedzać cztery okienka, odwiedzamy trzy. To jest to słynne jedno okienko. Teraz ten wpis do ewidencji działalności gospodarczej przekazywany jest również do Urzędu Statystycznego, skąd dostaje się potwierdzenie rejestracji i potwierdzenie otrzymania na, Potwierdzenie nadania numeru REGON. I od siódmego już września mogłem zacząć wystawiać faktury V A T. Nie mogłem zacząć od tego samego dnia, to są jakieś tam wymogi związane z rejestracją firmy jako płatnika V A T-u, a więc od siódmego września, czyli od wtorku, mogłem wystawiać faktury. I od tego miejsca istotne są jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, załatwienie rachunku bankowego, który nie bardzo da się założyć, nie mając REGON-u. W niektórych bankach, tak na przykład dostałem ofertę założenia konta w I N G Banku Śląskim bez posiadania REGON-u, co przyspieszyłoby mi sprawę prawdopodobnie o jakiś tydzień czy dwa. Natomiast konto chciałem sobie założyć w mBanku, tam niestety REGON był mi niezbędny. Więc założenie konta w banku to jest jedna z tych dwóch rzeczy, a druga to jest obsługa księgowa firmy. Ja się nie chciałem w to bawić sam, w związku z czym zdecydowałem się na księgowość internetową Taxę. Wrzucę Wam w komentarz, znaczy nie w komentarz, tylko w opis tego filmiku na YouTube i w, we wpis na blogu wrzucę linka do tego, do tego systemu. Ja za tą księgowość płacę kilkadziesiąt złotych miesięcznie. Przepraszam, znów nie pamiętam, nie zapłaciłem im jeszcze ani jednej faktury, bo jeszcze nie upłynął pełny miesiąc, od kiedy u nich jestem, więc nie pamiętam dokładnie, ale jest to rząd wielkości kilkudziesięciu złotych miesięcznie. Moja żona, mając firmę, płaciła zwykłej księgowej sto dwadzieścia złotych co miesiąc, mając obsługę wcale niezbyt wysokiej jakości. I później trzeba zgłosić ten posiadany rachunek bankowy i to, że, że, że tą moją księgowość prowadzi inna firma, do Urzędu Skarbowego. Według tej firmy trzeba, ten, trzeba druczek złożyć do Urzędu Dzielnicy. Mnie w Urzędzie Dzielnicy, do Urzędu Gminy, mnie w Urzędzie Dzielnicy powiedziano, że nie ma takiego obowiązku, że trzeba to zawieźć tylko do Urzędu Skarbowego, co też zrobiłem. I tak naprawdę wynika z tego, że wystarczy odwiedzić urzędy dwa razy. Ja jeszcze byłem w, w Urzędzie Skarbowym w międzyczasie raz, tylko nie bardzo mogę sobie przypomnieć w tej chwili, w jakim celu. Już sobie przypomniałem. Miałem tam pojechać w... Znaczy, kiedy zapisałem się do Taxe, dostałem od nich taką informację, że trzeba złożyć oprócz tego zawiadomienia, gdzie kto będzie prowadził moją księgowość, również upoważnienie do przekazywania przez nich dokumentacji do zusu, do Urzędu Skarbowego, co też zrobiłem. Takie upoważnienie, natomiast nie, nie, zapomniałem tego samego dnia zawieźć do Urzędu Dzielnicy ten papier, o którym wspomniałem przed chwilą, dlatego to mi się rozłożyło na dwie wizyty, ale tak czy siak można to spokojnie załatwić w dwa dni. No, chyba że mieszkacie w miejscowości, w której nie ma ani urzędu skarbowego, ani urzędu gminy, ani urzędu statystycznego, wtedy rzeczywiście może trwać to krócej. Yy, przepraszam, wtedy oczywiście może trwać to dłużej. Podsumowując, założenie firmy wcale nie jest tak trudne, jak się może Wam wydawać. Yy, prowadzenie jej z całą pewnością jest znacznie trudniejsze, zwłaszcza pozyskiwanie klientów.
No ale cóż, firmy nie założyłem tylko po to, żeby rozliczać legalnie moją działalność, moje zarabianie na blogach, dlatego że to wszystko można robić praktycznie przy użyciu umów cywilnoprawnych. Natomiast założyłem ją z innych względów. Mimo to będę wliczał sobie koszty prowadzenia tej działalności do celu dwieście tysięcy, o którym pisałem na blogu. Mam nadzieję, że nie znudziłem Was za bardzo, opowiadając o tematyce, która ciekawa wcale nie jest, bo zakładanie firmy wcale ciekawe nie jest. Gdybyście mieli jakieś pytania na ten temat, walcie w komentarzach na blogu. Dzięki serdeczne i do zobaczenia w komentarzach.